Kochanie, w porządku? Pomóc ci?
W porządku, jest okej.
Zadzwonię po pogotowie.
Dobrze, zdejmijcie mu gitarę. On musi teraz usiąść. Zróbcie miejsce.
Zrobiło mu się słabo, Antonio się tym zajmie. Co się stało?
Nie, nic, wszystko w porządku. Jeśli chcecie, możemy grać dalej, nic mi nie jest.
Nie, nie, nie.
To ja może pójdę po wodę.
Jasne, idź po wodę, tak, tak. Dlaczego zrobiło ci się słabo?
To pewnie przez ten wypadek, który miał niedawno.
To nie ma nic do rzeczy.
Jak to nie?
Chodźmy.
Nie, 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 nigdzie nie pójdziesz, zostajesz tutaj. Poczekamy na lekarza, pogotowie i tak już tutaj jedzie. Spokojnie.
Ty naprawdę chcesz wziąć ślub?
Możemy robić, co chcemy. Możemy razem mieszkać, możemy podróżować, bawić się. Najważniejsze, że wszystko w życiu dzieje się tylko raz i nie chcę stracić ani chwili.
<laughs> Ale to jakieś szaleństwo.
Może, ale czasem dobrze jest zaszaleć, prawda?
Tak, tak, no jasne, ale to wszystko nie będzie takie proste, bo przecież nie jesteśmy sami.
Ja wiem, ja wiem, są jeszcze nasze córki, ale myślę, że jeśli my będziemy szczęśliwi, to wtedy one też będą.
Ech, kiedy tak cię słucham, to zapominam o wszystkich wątpliwościach i zmartwieniach. Tylko jak im o tym powiemy?
Razem. I tak będziemy robić od tej pory wszystko.
Proszę, ten makaron jest dla ciebie, sałatka jest niesamowita, już jej próbowałam, więc jedz, jest naprawdę pyszna.
A, spokojnie, proszę jej nie słuchać.
A dla pana też coś mam?
Nic nie szkodzi.
To chyba sałatka. A dla ciebie dzisiejsza specjalność szefa kuchni.
To idzie tutaj. Bardzo proszę, życzę smacznego.
Nie wiem, co to, ale jest pyszne.
Bardzo dobrze już podaję.
Sama nie potrafię gotować, co dużo nie, ja strasznie nie lubię takich potraw, więc właściwie to nie chodzę do kuchni.
Wygląda pysznie, smacznego, dobrze. Już podchodzę, już idę, tylko spokojnie. Tak, przepraszam.
Wolę kosmetyczki, no chyba potrafisz to zrozumieć, bo przecież...
Szampan dla państwa, dobrze?
No tłumaczyłam ci przecież, że uroda jest najważniejsza.
Już dobrze. Jest git. Smacznego.
Ej, ej!
Ej, idź już, idź już.
Och, ale ty jesteś poważny, no nie mogę, skarbeńku!
Smacznego, będzie dobrze. Wszystko źle.
Ale jakie źle, wcale nie.
A, wszystko źle, wszystko źle, wszystko źle.
Wszystko? Ale czemu, Matias, czemu to miejsce jest źle urządzone? Widzisz te stoły? Trzy, dwa, jeden. Mnie się to wszystko myli, to nie do pojęcia. Jeden, dwa, trzy. Czy ty tego nie rozumiesz, Matias?
I tak jest, tak jest. Jeden, dwa, trzy. Ale ty liczysz od złej strony.
Eee, serio?
Och, słuchaj, przez ciebie moja praca jest koszmarem.
O.
Mówię ci, rób to dobrze albo zrezygnuj natychmiast.
Co
Nie.
Tak.
powiedziałeś? Że co takiego?
Ja?
Nikt tu nie będzie rezygnował.
A mogę iść posmarować ręce kremem na przykład w domu?
Ona ma pracować.
Idź, idź.
Nigdzie nie idziesz, nie ma mowy.
Będzie lepiej, jak pójdzie.
Nie.
Ma trochę za niskie ciśnienie. To na pewno przez to zrobiło mu się słabo.
Już dobrze, w porządku.
Słyszałem o wypadku, który miałeś na motorze. Zrobimy ci badania kontrolne. W porządku? Musimy sprawdzić, czy to nie przez to.
Dobrze, ale przecież śpiewałem z chłopakami i wszystko było w porządku.
Dosyć, skarbie, przecież robimy to dla twojego dobra.
Leon, posłuchaj, co mówi ci lekarz. Wiem, że ci mówiłem, że przedstawienie musi trwać i tak dalej, ale teraz najważniejsze jest twoje zdrowie, jasne? Ta, tak czy nie? Potem zajmiemy się przedstawieniem, zobaczymy, czy to, co zrobiłem...
Jasne.
Ale nieważne, to się nie liczy. Teraz najważniejsze, żebyś zrobił sobie badania jak należy, tak? Dobrze? Dobrze? No.
Zostanę tu z tobą i poczekamy na twoich rodziców.
Tak, ja też.
To ja po nich zadzwonię.
Dobrze, właśnie, tak.
Jasne.
Chodź, powoli, tak, tak. Spokojnie.